No i miały być dzisiaj górki, miało być 120 km, ale jednak pogoda trochę zmieniła plany. Jest bardzo ciepło, ale też ma padać. W związku z czym ruszamy przed 10 rano. Kierunek Bernia, czyli jedna z takich fajniejszych, położonych bezpośrednio przy Calpe hopek. Traska na 60 km i około 1000 metrów w górę. Więc ruszamy i spróbujemy dogonić ekipę MJ Pro Tour z Maćkiem i Ryśkiem, którzy już przyjechali w ten weekend i ruszyli wcześniej. Zobaczymy, czy uda się ich dopaść. Zobaczymy, jak tam frekwencja na turnusie. Trzymajcie kciuki, żeby ich dogonić. Na dobry początek dnia prawdziwy klasyk, czyli Fustera. To jest taki podjazd, który tutaj będziecie pamiętać aż za dobrze, bo jeździ się go kilka razy w tygodniu, ale jest idealnym początkiem dnia. Zresztą nagrywałem go wielokrotnie. Wielokrotnie o nim mówiłem. Nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych hopek i też hopek, na których można spotkać trenujących zawodników bardzo często. Bo jest to podjazd, który zaczyna się w zasadzie kawałeczek nad samym Calpe. Macie chwilkę po wybrzeżu, po takich hopeczkach rozgrzewki, a potem bach, prawie 200 metrów w górę, idealnie nachylonego o tej porze dnia, czyli w poniedziałek koło 10 pustego podjazdu. Naprawdę super sprawa. Mnóstwo osób tutaj różne ćwiczenia robi, ale podjazd fajny w każdą stronę. W sumie hej, góra fajna w każdą stronę. I na podjeździe, i na zjeździe. W ogóle zjazd jest genialny. Jest to w ogóle super góra do wszystkich ćwiczeń, zarówno tych jakichś mocowych, interwałowych na podjeździe, jak jest to świetne miejsce do treningów zjazdowych, zwłaszcza w takich godzinach, gdzie ruch jest mały, bo zakręty są genialnie wyprofilowane. Jak widzicie, są szerokie. Nie trzeba tutaj się wygłupiać i życia ryzykować gdzieś tnąc pod prąd, tylko szeroki pas, super profil zakrętu. Można sobie ćwiczyć, powtarzać. Super też opcja dla początkujących, żeby się pewniej poczuć na takich górskich zjazdach. To też jest świetny segment na Stravie, żeby zobaczyć, ile tutaj w ogóle osób jeździ. Zobaczcie sobie teraz na screena, jakie tutaj ilości osób trenują. Swoją drogą, no walka o koma tutaj to jest abstrakcja, ale też, żeby zdobyć tutaj tytuł Local Legend na Stravie, to by trzeba cuda robić, bo niektórzy tą górę jeżdżą po kilka razy dziennie, właśnie z racji treningów, a jak tutaj mieszkają albo pozostają na dłużej, to są przypadki kilkuset powtórzeń w przeciągu paru tygodni, więc no, Raczej dla normalnego człowieka nie ma szans. No i jest szczyt Chopeczki. Tutaj miejsce ewentualnie, żeby stanąć, poczekać na kogoś. Bezpiecznie, nie na drodze. I lecimy w dół. Dalej na trasie miejscowość Senija. Taka niepozorna miejscowość położona w miejscu, gdzie przejeżdża mnóstwo kolarzy. Jak widać, tych kolarzy tutaj się całkiem lubi. Bardzo fajny mural na trasie. A przed nami teraz króciutki podjazd, potem zjazd do miejscowości Liber, a potem już Jalón i zaczynamy podjazd na Bernię. A trasa, na którą Was dzisiaj zabrałem, to jedna z tras, którą znajdziecie w moim przewodniku na 7 dni w Calpe. Pierwszy raz w Calpe. Najbardziej sprawdzone trasy, które znacie z bikeshow. Link do przewodnika, który możecie sobie kupić, jest jak zwykle w pierwszym komentarzu pod filmem. Tam też znajdziecie traka na Stravie, tam znajdziecie też link do Instagrama i serdecznie Was na Instagram bikeshow zapraszam, bo tam dzieje się dużo, dużo więcej niż na YouTubie. Codziennie relacje właśnie z takich miejsc jak tutaj. A przewodnik w PDF-ie do kupienia za 29 zł. Tam 7 tras, opisy, GPX, linki do Stravy i zdjęcia. I z góry dziękuję wszystkim na ten moment, czyli czwarty dzień, czy piąty dzień sprzedaży. Prawie 160 sztuk sprzedanych, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. A dzisiaj, jeżeli chodzi o pogodę, to jest jeden z tych dni, które bardzo lubię. Czyli może nie ma dużo słońca, ale jest około 20 stopni, więc sam raz już na krótką nogawkę, cienki, długi rękaw. Myślę, że na jakiś mocny trening dzisiaj nawet krótki rękaw by spokojnie wystarczył, chociaż jak troszkę wjeżdżamy w głąb gór, trochę bardziej zaczyna wiać, ale ciepły wiatr dzisiaj. Zjazd w stronę Liber to jest niesamowity asfalt. Najzabawniejsze jest to, że ten asfalt w zasadzie parę lat temu przed remontem też był super, ale i tak został wyremontowany, droga została poszerzona, troszeczkę wyprostowano taki zakręt, który widocznie komuś sprawiał trudności. No i teraz macie po prostu no dywan idealny, te asfalty to jest mistrzostwo świata, naprawdę się super zjeżdża. A tu już powoli widać nasz cel. Tu jest miejscowość Liber, taka mała. Tam jest Jalón albo Xalo. Tutaj pamiętajmy o tym, że te nazwy miejscowości są pisane podwójnie, bo obowiązuje też dialekt walencjański. To jest właśnie ten z X-ami zamiast CH. No i tutaj ten masyw górski, który się Wznosi nad tą doliną, to właśnie Bernia. Jedną z tych gór jest Bernia. Zaczynamy podjazd w samym Jalonie i zaczynamy się wspinać tam, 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 a Bernia nam się chowa tutaj za tymi górami. W zasadzie sama Bernia to jest góra, której jeszcze nie widzicie, ona jest dużo wyższa. Znajduje się za tymi górami i na nią się rowerem szosowym wyjechać nie da. Tam są trasy biegowe, piesze, turystyczne i ewentualnie MTB. A to, co widzicie tutaj, to taka teraz dość wysuszona dolina, to są wszystko winorośle. Tutaj normalnie rosną sobie winogrona i z nich w Jalonie robi się wino. Tam jest całkiem, całkiem duży zakład produkcyjny, czy jak to woli winnica. To już jest taki praktycznie zakład produkcyjny, bo tam z tego co pamiętam setki tysięcy, jak nie ponad milion butelek rocznie tego wina się produkuje. Można się zresztą udać też na degustację. Fajne kolory w ogóle dzisiaj wychodzą tutaj. Jesteśmy już w Jalonie, a tutaj znajduje się bardzo ciekawe miejsce na takiej rowerowej mapie okolicy. Też znajduje się ono w moim przewodniku, czyli bar Velosol, który tu widzicie po prawej, jeden z najbardziej popularnych takich kolarskich barów i knajp w okolicy, prowadzony przez kolarską belgijską rodzinę. W fajnym miejscu położony, bo w zasadzie zaraz obok niego znajduje się skręt na podjazd na Bernię, który właśnie widzicie. Jak widzieliście, bar dzisiaj zamknięty, jest poniedziałek, warto sobie to sprawdzać, ponieważ tutaj te wszystkie lokale, które jednak w weekendy mocno żyją z kolarzy, często mają jakiś dzień w tygodniu, kiedy są zamknięte i warto sobie to po prostu wcześniej sprawdzić, bo te dni są różne. Jeden lokal jest otwarty cały weekend, a zamknięty w poniedziałek, inny ma wolne w piątki, a na przykład w też popularnym barze czy w kawiarni Muset w Alcalá jest tak, że często wypalają własną kawę i wtedy też jest po prostu zamknięte. A my w międzyczasie zaczynamy podjazd pod samą Bernię i właśnie chyba przegapiłem ciekawą tablicę, bo ten podjazd jest pięknie opisany, czyli macie z jednej strony na starcie tablicę, która wam pokazuje, czego się spodziewać, ile to ma kilometrów. Wyjeżdżacie na 620 metrów, jest 450 metrów przewyższenia, widać jakie są średnie przewyższenia na każdym kilometrze i co więcej, te same cyferki pojawiają się w trakcie podjazdu, bo co kilometr podjazdu znajduje się też tablica informacyjna pokazująca wam, jakie będzie średnie nachylenie na najbliższym kilometrze. Takie tablice i takie oznaczenia znajdują się w ogóle na najbardziej popularnych podjazdach w okolicy. Jest to całkiem fajne. Myślę, że było jeszcze fajniejsze w czasach przed nawigacjami i przed urządzeniami, które wam podają na przykład nachylenie na bieżąco. Aczkolwiek przyznaję, że ja nawet jadąc nawigacją, mając na bieżąco podgląd chociażby nachylenia, które aktualnie jadę, i tak lubię sobie spojrzeć na tą tablicę, żeby zobaczyć, co przede mną. I w ogóle wszystkie takie rozpraszacze uwagi na podjazdach są super, bo pozwalają trochę odpocząć głowie i mniej się męczyć. Bardzo fajny podjazd, średnie nachylenie 4%, ale to dlatego, że na środku jest wypłaszczenie, a wręcz tak nawet minimalny zjeździk, ale nie jest to trudny podjazd, Z tej strony naprawdę równy, fajny. Z drugiej strony jest za to ciekawie, dlatego Was zabieram z tej strony, żeby nie podjeżdżać z drugiej strony, bo z drugiej strony macie bardzo długi, taki trawersujący, dość płaski odcinek. Są filmy z nim na bikeshow i dopiero sama końcówka to sztajfa po kilkanaście procent nachylenia, tak nawet do 18% miejscami dobija, więc jest to dość uciążliwe, bym powiedział. Ja wolę zawsze jechać z tej strony, gdzie jest piękny, przyjemny podjazd, a zjechać sobie z tamtej strony, po prostu zacisnąć na chwilę zęby i przez ten stromy fragment się przetoczyć, a potem już sobie jechać tym takim słabo nachylonym, wręcz płaskim trawersem z widokiem na samo Calpe, na zatokę. Są też fajne zdjęcia z tego, na przykład na Instagramie. Ja nie wiem, czy dzisiaj będziemy zjeżdżać z drugiej strony, bo ekipa jedzie już, jak się dowiedziałem, z drugiej strony. W ogóle można tą trasę, to jest pętla, więc można ją jechać tak, jak ja dzisiaj zacząłem, a można w ogóle wyjechać pod samą Bernię drogą krajową, tak pewnie jechała ekipa, w stronę Benissy i tam atakować właśnie od tego płaskiego trawersu. Ja tej strony nie lubię, oczywiście też jest taka opcja, ale przez to, że oczywiście jedziemy z dwóch stron, to chyba spotkamy się z ekipą na szczycie i być może po prostu zjadę z nimi w tę samą stronę, ale zobaczymy, w którym miejscu się złapiemy. I przed nami prawie 10 km jazdy pod górę, 9,8 i 434 metry do najwyższego punktu. A jak widzicie, podjazd w większości jest raczej łagodny, tylko dwa takie krótsze fragmenty na czerwono, więc całkiem fajna, przyjemna górka. I tutaj jedna z tablic, a podjazd się tak wije pod górę najpierw gdzieś w sadach oliwnych, potem będzie trochę więcej ekspozycji, ale raczej cały czas drzewa. Na co warto zwrócić uwagę przy zjeździe, to to, że tutaj ten piękny asfalcik na ujęciach nie jest zbyt gładki. To jest taki asfalt na bocznej drodze, wylany na niespecjalnie utwardzone podłoże i on jest mocno pofałdowany, więc akurat zjazd z tej góry w dwie strony, niezależnie jakbyście jechali, to nie jest coś super przyjemnego. Znaczy jest ładnie, są fajne zakręty, ale mocno buja. Nie ma dziur, ale jest po prostu nierówno. Minęliśmy osadę Maserow. No i tutaj ten fragment, o którym wam mówiłem, że się będzie wypłaszczało. To jest mniej więcej połowa, zostało nam 4,5 km do końca. No i widzicie, że jest trochę więcej widoczków, więcej przestrzeni i też robi się kawałek płasko, a nawet w dół. A tam już za chwilę, no już finałowa wspinaczka na szczyt. No i ostatni fragment podjazdu. Tam widać, co jechaliśmy przed chwilą. Bardzo fajna jest ta góra. Na końcówce zwłaszcza. Z tymi charakterystycznymi takimi murkami. Mogliście je widzieć na wielu zdjęciach z tych okolic. No i przed nami ostatnich 700 metrów i jesteśmy na szczycie przy tablicy, ale to nie jest tak naprawdę najwyższe miejsce, gdzie wyjedziemy. No i jest tablica, 620 metrów, Bernia.
Jak widzicie, a prawdziwa, właściwa Bernia to jest właśnie to, co widzicie przed sobą, czyli ten masyw. Wokół niego prowadzi bardzo fajny szlak pieszy. Po drugiej stronie są ruiny twierdzy. No i po drugiej stronie jest też koniec pewnego bardzo znanego asfaltowego podjazdu. A my lecimy jeszcze kawałek dalej. W ogóle 35 minut dzisiaj zajął podjazd takim normalnym tempem, więc naprawdę bardzo, bardzo przyjemna górka. A my lecimy na najwyższy punkt, no i może tam złapiemy ekipę. No i jesteśmy we właściwym, najwyższym punkcie. Tutaj jadąc dalej zaczyna się ten stromy zjazd, o którym wam mówiłem. Na początek pokazuje 9%, ale potem jest gorzej. No i co? W dole już widać morze, widać wybrzeże, widać tą płaską skałę, o której wam mówiliśmy z Kasią, że da się wokół niej też zrobić traskę spacerową. No i tutaj właściwa Bernia, a wokół niej trasa też na całkiem fajny trekking. To jest jedna z naprawdę klasycznych rundek w okolicy, takich, które po prostu trzeba przejechać, zwłaszcza jak tu się wpada na jakiś taki tydzień. Rundka trochę krótsza, jedna w sumie z najkrótszych, bo 60 kilometrów, 1000 metrów w górę wychodzi całości, czyli samej tego podjazdu, samej Berni i tych wszystkich hopek po drodze. Można zjeżdżać tak, jak to prowadzi mój track, czyli tą samą drogą. Ja wolę jechać właśnie tak, że zjeżdżam teraz do Benissy i znowu zjeżdżam przez Fusterę, bo po prostu wolę ten zjazd, wolę tę drogę, jest spokojniejszy, jest ładniejszy, nie lubię zjeżdżać tą krajówką. Wiele osób nią zjeżdża, bo można się tam naprawdę rozpędzić spokojnie do 70-80 na godzinę, ale moim zdaniem nie jest to zbyt fajna opcja. Często tam wieje, jest duży ruch, no to jest główna droga, a nie droga lokalna, więc gorąco polecam, tak jak wam mówiłem, dokładnego tracka też z opisanym Velosolem i z GPX-em znajdziecie w moim przewodniku, a ja już się minąłem z ekipą, która już zaczęła zjeżdżać, więc gonię ich i łapiemy Maćka razem z całym turnusem.
Panie?
I są. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nic się nie zmieniają.
Dzień dobry.
Bonjour. Nie, Buenos Aires.
Do bonjour. Buenos Aires. Dzień, czy rok, czy 2, czy 5, czy 8 lat temu to samo.
Jest to samo.
Maciek tylko mocniejszy. Rysiek na coraz lżejszych rowerach. Rysiek na coraz starszych. Nie, nic nie, ja już nic nie mówimy, nie? To będzie osobny temat. To będzie osobny temat historii. Maciejowy turnus czeka w kolejce po kawkę.
Tak, jest pierwszy turnus z 6.
Pierwszy turnus 6. Ile osób?
Będziesz siedmiu? W tym roku 6.
A, ile osób?
Teraz mam 15.
No kurde, no.
No, tak samo będzie 15 na każdym turnusie właściwie. Nawet na ostatnim będzie chyba 16.
Solidna grupka.
Są jeszcze miejsca.
No. Jest jedno miejsce chyba jeszcze w trzecim turnusie.
A, kto pierwszy, ten lepszy.
Tak jest, tak jest.
Jeszcze może złapać.